Także tak, witam wszystkich oglądających, wszystkich, którzy weszli zobaczyć, jak się dzisiaj będę męczył właśnie z tym trzyskibowym pługiem i z 45. naszą, chyba tak to się dokładnie nazywa, bo to są jeszcze jakieś liczby, tak, 45, 12. Wsiadamy do ciągnika, już sobie odpaliłem, mam zakupione nowe pole, to wam muszę poinformować was o tym i to... Wow, zapomniałem, Boże, jak dawno w to grałem, tu są przecież inne biegi, to jest Farming 13, a nie 19. Ja pierdzielę, to jest kwestia takiego przyzwyczajenia, że to mordy czaicie. W ogóle napiszcie hashtag orka, ja wam przypnę serduszko. I weźcie, udostępnijcie ten film, bo to naprawdę mega dużo daje. Miejmy nadzieję, że jak to oglądacie, już jest te 41 tysięcy subów, bo tam jak to nagrywam, to brakuje tylko 100, a ten film będziecie mieli chyba po 3 czy tam 2 dniach od nagrania. <laughs> Ale wywaliło go. Dobra, lecimy sobie na pole. Pasowałoby go podnieść, dobra, podniósł się. No niestety, musimy robić trójką, mogliśmy robić czwórką, tylko że niestety nie mamy czwórki, no nie? Fajnie było tą czwórką oczywiście porobić, ale jaki pług mamy, tak sobie będziemy działać. Może gdzieś tam przyszło... Boże, jak tym się dziwnie jeździ, jak to się tak jest ciężko wyczuć, bo te ciągniki z modów się bardzo szybko, bardzo szybko po prostu jadą z taką mega dużą prędkością. No i tak, tu jest właśnie to nasze pole. I jak ja to będę robił? Najprawdopodobniej sobie oporam dookoła, ale to jest mało prawdopodobne, bo najprawdopodobniej zrobię sobie tylko miedzę. Wiecie o co chodzi, no nie? Żeby się nie męczyć. No i wbijajcie na mojego Instagrama, tam znajdziecie, no możecie do mnie napisać i w ogóle będzie fajnie. No i mówię wam, gwarantuję wam, że będzie zajebiście, jeżeli zaobserwujecie mnie na tym Instagramie. Ja też się ucieszę, bo niewiele brakuje do wydania prasy Sipmy. A teraz cyk, i teraz obróć hamulec, halogeny, podnieś pług. Rozpocznij tworzenie pola. Dobra, dobra, kurwa. Zaczynamy tą naszą... Czekaj, bo ja zaraz on mi się odepnie zaraz, jak ja będę jechał w takim tempie. No i tak jak mówiłem, orka orką. Być może zainwestuję w nowy pług. Ile zrobimy dzisiaj, tyle zrobimy. Miejmy nadzieję, że ta inwestycja się powiedzie, bo powiem wam szczerze, że nie uśmiecha mi się robić tą trójką. No wiadomo, tutaj jest i tak tylko na zrobienie miedzy. Tak farmingu, no nie? W prawdziwym życiu to pewnie byśmy zapierdzielali i orali całe pole, no bo naprawdę już tutaj wyszedł dosyć duży kawałeczek, prawda? To musicie sami przyznać, że dosyć duży jest ten kawałek. Napiszcie, co sądzicie o zakupie jeszcze jednego pola, bo mam do dyspozycji troszeczkę pieniążków, także możemy coś kupić. Można, oczywiście można kupić nowy ciągnik za te pieniądze, tylko że nowy ciągnik na tyle pola raczej głupia inwestycja, dlatego lepiej inwestować te pieniądze mądrze i zainwestować w nowy kawałeczek i może jeżeli się uda jeszcze w kolejny kawałek, znaczy kolejny kawałek, w nowy ciągnik właśnie, bo można było kupić coś z tamtych kawałeczków. To jest jeszcze kwestia do dogadania. Ale tutaj jak widzicie, no pole, no największe, teraz największe na gospodarstwie i tak w sumie nie wiem, czy ten kawałek, który mieliśmy samodzielnie o tako, bez tego jeszcze dodatkowego, nie był największy na gospodarstwie naszym, na naszej wsi nawet, a teraz to już całkiem bydlak to pole.
No i ze żniw mam nadzieję, że będą jakieś fajne zyski. Też i ta seria, powiem wam, że kiedyś się robiło tę serię z LS-a 13 i one się nudziły po jakimś czasie. Ta seria mi się nie nudzi w ogóle. Też chyba w tamtym tygodniu nie było odcinka z tego, bo zapomniałem. Znaczy, może nie tyle, że zapomniałem nagrać, co jednak nie miałem czasu na to, żeby właśnie stworzyć ten filmik. Ja się boję tutaj ruszyć, czajcie, ja się boję tutaj szybko ruszyć, żeby on mi nie popierdzielił nie wiadomo jak, z jaką prędkością, prawda? Leciutko sobie na ukos tutaj zrobimy, żeby już łączyć te pola tak w jedność, a nie tam się pchać dalej, bo tutaj też są bardzo nierówne tereny. Macie raz wyżej, raz niżej i trzeba po prostu to zrobić tak, żeby to jak najłatwiej później było nam uprawiać to pole. Mam wrażenie, że dobrze. Także paradoksalnie zrobiliśmy to ok. Obstawiam, że i tak tego nie zrobimy na jeden przejazd, tylko trzeba będzie sobie jeszcze tutaj się przynajmniej z raz przejechać. I zaczniemy sobie robić orkę tak dookoła. Bo też ja pamiętam, jak kiedyś się robiło w prawdziwym życiu właśnie, że dookoła się robiło takim pługiem, tym, jak to się nazywa, no takim tym normalnym, a resztę pola się robiło takim pługiem, bo się nazywał pług chyba podorywkowy, że te skiby nie są takie, no nie jest taki wysoki, nie wiem jak to nazwać, po prostu te skiby nie wchodzą tak głęboko w ziemię, taki mniejszy tak jakby, no nie? <laughs> Kto tam ma gospodarstwo, ten raczej powinien wiedzieć, o czym mówię. Przynajmniej kto ma takie mniejsze gospodarstwo, bo raczej ci więksi, no to się nie pierdzielą w coś takiego, tylko po prostu no robią wszystko jednym pługiem, albo w ogóle już robią talerzówką, bo talerzówką też oczywiście można działać i fajnie to wszystko raczej powinno wam wychodzić. I my sobie raczej w dzisiejszym odcinku tak samo zrobimy. Zrobimy sobie parę przejazdów dookoła i z tych przejazdów wywnioskujemy, ile nam czasu zejdzie zrobienie całego pola. Zainwestujemy w talerzówkę albo pożyczymy po prostu od sąsiada. No bo ja mam tylko dwa kultywatory, a talerzówki nikt w życiu nie miałem, teraz będzie trzeba coś kupić. To pole też wygląda fajnie, jakby tutaj zrobić taki jeden mega duży kawałek, ale raczej się nie zgodzi ten gościo na sprzedaż tego, albo przynajmniej żeby nam użyczyć tego pola. No bo po prostu on to uprawia. Tamte pola też no nie są takie za bardzo do kupienia, tamto ostatnie można było coś pogadać z właścicielem, ale też nie sądzę, że to wszystko się uda. Bardziej byśmy musieli inwestować w tamte pola, gdzie są tam, po tamtej stronie. I tam są szanse już takie większe. Tak samo te pola, które są tutaj. Nie wiem, czy one są na sprzedaż, czy nie, ale jakby się tam pójść, pogadać, to może coś by z tego było. Tak samo bardzo się zastanawiałem nad jednym polem, zaraz wam zresztą pokażę, co, gdzie i jak i o co chodzi, żebyście wiedzieli. Dobra, tutaj mamy to dotąd. Tu sobie dojedziemy, żeby to zrównać, bo tutaj troszeczkę znowu też na ukos. Ja pierdzielę, będziemy musieli sobie podjechać leciutko. Paradoksalnie leciutko. No i paradoksalnie wychodzi, że leciutko sobie podjechaliśmy. Leciutko, ale kąśliwie. Dobra, mamy coś takiego. Sobie też poprawmy.
Ty, ja już się bałem, że nam to się nie zrobi, czajcie? Ja już się serio bałem, bo jak zobaczyłem, że nie chce mi się ta trawa zniknąć, to już myślę, no nie, no to jakiś błąd farmingowy. Ja pierdzielę, widzicie, jak on szybko rusza. Ja tylko leciutko przyciskam sobie właśnie trójeczkę, a on rusza, znaczy trójeczkę V po prostu i powinien jechać powoli. No i dobra, to nie jest nasze pole, ale to jest nasze pole. Gdybyśmy wywalili ten krzak, można było, ale nie trzeba było wywalać tego krzaka, żeby to spoko wyglądało, ale raczej wywalimy go, po prostu wytniemy, tylko że też jest, wiesz, to jest miedza i to pole, no można było się dogadać z sąsiadem, ale nie wiem, czy po prostu się to wszystko uda, bo jakby się udało, naprawdę było fajnie. Tak samo jeżeli zrobić o z tego, o ten kawałek kupić i zrobić z tych dwóch pól jedność, a tamto zostawić, bo tu jest też jeszcze większy kawałeczek, tylko że to jest znowu dogadywanie się z troszeczkę innym sąsiadem, a tu można zawsze zrobić tak, no lekko na ukos to pole i żeby też fajny kawałek wyszedł, także no coś pomyślimy właśnie nad tym kawałkiem. Te inne za bardzo mnie nie ciekawią, jeżeli już mamy robić, to po prostu robić dobrą robotę i robić te pola większe, bo sami wiecie, o co chodzi, żeby się nie pierdzielić. Teraz dojdzie pewnie no nowy ciągnik, zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie, bo ja całego zboża jeszcze nie sprzedałem. Będziemy to wszystko ogarniali. Jak on ruszył, ja nie mogę. Po prostu normalnie ruszył jak głupi. I dzisiaj sobie zrobimy pewnie łączenie tych pól nowych. O ile ja tam się jeszcze dogadam z tym sąsiadem. I cyk, ogarnięte. No i teraz ja nie mogę, no w ogóle nie wiem, jak to do tyłu wyjechać, no bo wiecie, w farmingu nie ma czegoś takiego jak bieg do tyłu, jest tylko te biegi są 3 do przodu. No i żeby to realnie, realnie zrobić, to nie da się tego realnie zrobić, no nie? No co to się dzieje? No teraz jest dopiero tak, dobra. No, było wyłączone, po prostu jeżeli wysiadłem z ciągnika, to mi się wyłączył ten tryb tak jakby tworzenia pól, tylko był sam tryb orki, no nie? No dziwnie troszeczkę, no bo jednak ciągnik cały czas był zapalony, on nie zgasł, także nie wiem, od czego to jest zależne. No ale tak się właśnie zrobiło. Jedziemy sobie jeszcze na końcówkę tamtego pola. I od razu gaz, no nie? Rura i patrzcie, jak to leci. No ogólnie ciągnik bardzo fajny, ale chyba kolejnym ciągnikiem będzie jakiś Zetor, jeżeli będę w coś inwestował. Dzisiaj zobaczymy, co tam jeszcze da się poogarniać. Wejdę sobie jeszcze na jakieś fora, no nie, internetowe, tak już nie wracając do jakiejś tam historii, fabuły, serii, po prostu sobie zobaczę, czy jest coś fajnego, jeżeli chodzi o jakieś tam leciutko większe ciągniki. Wiadomo, że to nie był jakiś przeskok nie wiadomo jaki, tylko faktycznie, żeby było to coś leciutko większego. Tak samo kombajn, ale kombajn to raczej w przyszłości będziemy zmieniali na 100%. Dobra, czekajcie, bo jeszcze tutaj jest kawałeczek.
No i cyk. I ogarnięte. Także ja sobie lecę dogadać się z tym sąsiadem i zobaczymy, co z tego wyniknie. No i dobra, już pędzę oczywiście od sąsiada i zobaczymy, co po prostu się da z tego pola zrobić. No pole oddał nam, w sumie no sprzedał, nie oddał, bo musiałem za nie zapłacić. Tutaj mamy, kurczę, te belki jeszcze, pasowałoby te belki jeszcze pozbierać. Tam ludzie, co niektórzy oczywiście pozostawiali sobie, to nie jest nasze, no ale pasowałoby to po prostu pozbierać, wiecie, w sensie, no dla nich, no nie, że oni to pozostawiali. Tam w ogóle jeszcze ktoś nie sprasował, o tam o kawałeczka, ale nie wiem, czy on na okrągłe tego nie będzie robił, bo tam jest akurat większe pole i to jest większego takiego gościa. Dobra, zajeżdżamy sobie tutaj i to pole robimy sobie na zasadzie właśnie znowu orania miedzy. Tutaj widzicie, u nas to pola zadbane, u nas to jest po prostu, jest się czym pochwalić. No i będę musiał sobie to ogarnąć, a jeżeli chodzi o wycinanie tego krzaka, też oczywiście to wytniemy. No tam na odcinku wam tego nie pokażę, bo to też nie piszcie, żebym wam pokazał na przykład wycinanie drzew, bo to tutaj no w Farmingu 13 nie ma czegoś takiego jak wycinka drzew. Po prostu tak szczerze mówiąc wejdę sobie do Giansa i usunę sobie tego krzaka z mapy. No musiał jeszcze Giansa pobrać takiego odpowiedniego, żeby to w 13 edytować. No bo innej opcji po prostu nie ma. Nie da się tego inaczej ogarnąć. To są drzewa, zresztą takie to nie jest 3D. Znaczy, w sumie to jest chyba 2D nawet, jeżeli dobrze mówię. Chyba. No ale jest to bez kolizji, także wiecie, o co chodzi. No ogólnie nie da się tego ogarnąć w każdym bądź razie. Czy chcemy, czy nie chcemy, i tak tego nie zrobimy. Dobra, żeby tutaj za bardzo nie pomieszać z tymi polami, żeby tutaj był ład i porządek, pojedziemy sobie leciutko na ukos. Tamten kawałek jeszcze jakby był nasz, to też by było świetnie. Tylko że weź to kup. Nie mamy aż tyle pieniędzy, no nie? No można sobie zainwestować, ale też inwestycje muszą być trafione, no nie? Nie możemy sobie wydać na przykład w jednym odcinku 30 czy tam 40 tysięcy złotych na same jakieś tam kawałki, no bo jednak pole w prawdziwym życiu troszeczkę, troszeczkę trzeba zapłacić za tą ziemię. No, nawet jeszcze więcej trzeba zapłacić na przykład za te działki takie budowlane, prawda? Gdzieś tam w okolicach pól ludzie też to dosyć drogo sobie cenią to wszystko, jeżeli chodzi o ziemię, no ale to dobrze. Znaczy, może dobrze dla tej osoby, co sprzedaje, a źle dla kupującego, ale wiadomo, że to no jednak przewagę ma ta osoba, która to sprzedaje, bo to ona sobie ustala, za ile to sobie wystawi, prawda? A gdzieś tam chyba w danych regionach też zależne jest to od jakości gleby, bo tam wiadomo mamy różne rodzaje gleby. Nie jest tak, że to jest ziemia i to jest ziemia i tego nikt nie sprawdza, tylko tutaj na przykład wydajność na tej będzie większa, a na drugiej będzie mniejsza. Tak to działa w prawdziwym życiu, jeżeli ktoś nie wie. Także widzicie, no, Heros uczy i bawi, można powiedzieć. <laughs> Normalnie, zajebiście, jak się ma takiego nauczyciela, który wszystko, kompletnie wszystko wie.
Ile mamy jeszcze paliwa? 38 litrów. Ja nie wiem, czy nam starczy do końca tej orki. Tutaj bardzo szybko paliwo idzie. Nie wiem, gdzie to wyłączyć. To pewnie w ustawieniach gdzieś trzeba patrzeć. Szukać w ustawieniach właśnie gry. Tylko że nie tej chyba takiej w grze, tylko gdzieś tam bardziej w plikach, żeby to paliwo szybciej po prostu, no szybciej, wolniej właśnie leciało. Żeby się później nie pierdzielić, to już przelecimy sobie przez tego krzaka, dobra? Bo po usunięciu będę musiał znowu wejść do gry i znowu będę musiał coś kombinować. A tak to sobie po prostu to przejedziemy, ogarniemy. W ogóle dziwnie są te pola, bo to wszystko na ukos nam wychodzi. Tam też jedno było krótsze, drugie było dłuższe. Kiedyś ludzie jakoś to inaczej robili. Te pola w farmingu. No i dobra, tu mamy już ogarnięte. Przynajmniej leciutko, jakoś jest to połączone, jakoś to wygląda. Miejmy nadzieję, że wam się podoba to, co robię, bo przynajmniej, wiecie, no przynajmniej będzie lepiej, bo teraz już jak wjedziemy raz na pole, to i większe będą plony. Znaczy no plony z hektara pewnie wyjdą takie same, bo tutaj wiadomo, że to różnicy nie robi, ale będą większe plony pod względem, wiesz, że wjeżdżasz na jeden kawałeczek, jest dużo większy od tego, co było poprzednio. No i wiadomo, że tu jest praktycznie podwojona ilość z tego pola teraz, jak to będzie jeden kawałek, w porównaniu do tego, co było tylko to ściernisko, no nie? No zresztą widać różnicę gołym okiem, tu jest bardzo, bardzo łatwo zauważyć, jak to pole się zmieniło. I tak jak mówiłem, no w dzisiejszym odcinku orka tego wszystkiego, ale w kolejnym odcinku być może, jeżeli uda mi się ogarnąć talerzówkę, to będziemy sobie talerzowali. Dlaczego? Ano dlatego, że jest to nam potrzebne. I wiata gdzieś tam to pole też można zagospodarować sobie fajnie, żeby te wiaty jakieś tam pobudować, żeby jakoś fajnie to poogarniać, ale to też tak jak mówię, to jest wszystko kwestia czasu, bo no wszystkiego na raz nie ogarniemy. Mimo że gdzieś tam te pieniądze ze zboża jeszcze dojdą, tych pieniędzy troszeczkę też mamy odłożone. Można oczywiście coś pokupywać już teraz, ale kupiliśmy dwa pola, to już pieniędzy troszeczkę odeszło. Kupimy ciągnik, to już troszeczkę pieniędzy odejdzie. Kupimy pług czteroskibowy, troszeczkę pieniędzy odejdzie. No wiadomo, ja sobie sprzedam pług dwuskibowy. Trzy ciągniki raczej zostaną, bo nie chcę się 30 jak na razie pozbywać. Też i pisaliście, żebym tą 60 zostawił, co była poprzednio. Wiadomo, też i pieniądze doszły z 60, także też są jakieś tam kwoty. Jeżeli chodzi o Bizona, no inwestycja na pewno coś, co ma kabinę. Nie chodzi już o nawet i wielkość, bo kabina to jest podstawa. No i remont jakiś, który gdzieś już ktoś zrobił. Ja nie mam czasu się tym zajmować, żeby wyremontować ten kombajn. Kwoty za Bizony nie są nie wiadomo jak wielkie. Wiecie, takie kwoty, jeżeli ten sprzedamy i kupimy następny, no to wtedy ta kwota nie będzie zbyt duża. A jeżeli byśmy mieli kupować drugi kombajn, no to wiadomo, że te kwoty są bardzo duże, bo kombajny, mimo że takie stare graty, można powiedzieć, no bo jednak Bizon no już swoje lata ma, czyli jest gratem troszeczkę, no to gdzieś tam te kwoty są bardzo duże za te kombajny, mimo wszystko.
Dobra, jedziemy sobie o tak przeorać jeszcze dookoła, tak jak wam mówiłem. I mogliśmy zaorać od razu na tamtym kawałeczku pola, a nie tak teraz będziemy musieli i tak wracać na tamten kawałek. Aha, czyli to nam nie ora tak jak ja chcę. Dobra, musimy to jakoś inaczej zrobić, bo tak to być nie będzie. Bardziej tą stronę, o tak o trzeba jechać, bo ten pług wiadomo, że szerokość robocza jest no, dosyć mała. Jak nie można chyba powiedzieć, że bardzo mała, bo no co wyobrażacie sobie, co byśmy musieli tym pługiem dwójką robić? Tak to przynajmniej ta trójka to trzy skiby, a tak to byśmy mieli dwa skiby. Dwa skiby, dwie, nie no, dwie skiby to nie, dwa chyba skiby. No i cyk, oboramy sobie dookoła, od między, od sąsiadów się oboramy, a resztę sobie zrobimy elegancko talerzówką. To pole jest w sumie przygotowane praktycznie do już siewów, a lepiej sobie zrobić, żeby tutaj później nam nie było żadnej niespodzianki, żeby nam coś nie wyrosło. Ale chyba o tak o tych... O, nie będę robił, no nie? Porobimy sobie same właśnie tamte miejsca. Kultywatorem właśnie to jest dosyć gówniane w farmingu 13, że akurat jeżeli wjedziemy czymkolwiek na tą trawę, no to ta trawa po prostu zniknie, no i później nie urośnie, także jest to naprawdę słabo zrobione. Mogliby to ogarnąć lepiej, ale widzę, że no nikt się tym nie zajmuje, także no w sumie farming już ma swoje lata. Raczej co już jest, to już nie zostanie naprawione, tylko może przez jakieś modyfikacje, no ale tak jak mówię, no raczej te modyfikacje już tam coraz rzadziej wychodzą do tego farminga 13, bardziej już ludzie teraz do 19 robią, gdzie ostatnio narzekaliśmy na brak modów do 19 w poprzednim odcinku, tak teraz można powiedzieć, że gdzieś tam do tej 19 no powoli coś się zaczęło ruszać, jeżeli chodzi o polskie modyfikacje. Jeżeli chodzi o mapy, też spoko to wygląda, bo coraz więcej jest tych mapek, co jest fajne, bo im więcej, tym lepiej. No i dobra, może ja sobie zrobię po prostu drugi objazd tutaj, a jeszcze sobie poogarniamy wszystko na live, no bo dopiero 17 minuta odcinka, jak tak patrzę, praktycznie 18. I się tak właśnie zastanawiam, jaki to ma sens. Może sobie po prostu to już zaoramy, a tamten kawałek już sobie przelecimy całkowicie talerzówką, będzie jakiś tam orek dookoła pola, to sobie zostawimy, bo to jest wiadomo już przygotowane, tak jakby. A talerzówką sobie pojedziemy już po wszystkim, no bo czy jest sens robić bronowanie, nie wiem, ale jeszcze zostało nam dużo pól. No i ten pług czwórka to będzie po prostu rzecz niezbędna dla nas, no nie? Tu jest też fajnie, opatrzcie, jak ten ciągnik się przechyla. To naprawdę realnie wygląda w porównaniu do tego, co jest, wiesz, gdzieś tam w tych następnych wersjach farminga, gdzie nie ma czegoś takiego jak orka, tylko to wygląda naprawdę tragicznie, no bo to jednak to oranie to... Wiecie, o co chodzi zresztą, kto tam gra w farminga, ten wie na 100%, o czym ja mówię.
Kiedyś było coś takiego, że był taki realistic mod, który wprowadzał naprawdę dosyć fajne udogodnienia. Ale nie ma czegoś takiego teraz. Nie ma w 19, nie wiem, czy w 17 nawet było takie coś. Już w 13 na pewno było. I powiem wam tak, jest już druga 13, jeszcze sobie myślę, no no niedziela już w sumie teraz jest, ja mam troszeczkę czasu, no bo wiadomo, że bardziej mam czas w niedzielę na przykład na nagrywanie niż później na tygodniu, no bo na tygodniu zazwyczaj pierwsze co robię, wracam ze szkoły, idę spać, wstaję gdzieś tak po 2 godzinkach, no i raptem jest już 16, 17, 2 godziny do live'a, zrobić coś tam jeszcze, no i live'a już odpalać. I wiesz, tak człowiek nie ma czasu za bardzo na takie <laughs> nagrywki nawet, a tak już jak ten film oglądacie we wtorek, a ja go nagrywam, no można powiedzieć, że w sobotę całą niedzielę mam wolną od nagrywania. No ale też i na meczu będę, także wiesz, także też niedziela nie jest jakaś całkowicie wolna, po prostu od nagrywania, czyli od takiej pracy, można powiedzieć. No i mam pewność przynajmniej, że nie zabraknie filmów, bo tak jakby gdzieś tam nie wrzucić jakiegoś filmu w jakiś dzień, to wiadomo, że szkoda trochę. A tak to mam pewność, że gdzieś tam ten film mam w zanadrzu nagrany i jestem bardziej bezpieczny, bo wiem, że zawsze coś tam wleci. A jeżeli, no na środę to już wiadomo, nagram sobie w poniedziałek, we wtorek sobie wyrenderuję nawet, to już mam jakieś zaplecze. A tak jakby tak się męczyć, że wiesz, że z dnia na dzień nagrywać, to nie wiem, w jakiś dzień coś ci wypadnie, już na przykład na następny dzień nie ma filmu, także ja sobie wolę robić tak jak właśnie robię, że nagrywać sobie po 3 filmy w sobotę i mieć zawsze zapas. No i was to chyba też bardziej cieszy, bo jednak zawsze macie co obejrzeć, a nie tak jak na przykład na innych kanałach, no na których ludzie tak wrzucają na przykład raz na tydzień filmy, są też takie kanały. To jest dla mnie troszeczkę śmieszne, no bo można robić coś codziennie na przykład. Szczególnie, że takie kanały też czasami to jest ich praca, no nie, no jeżeli pracujesz, no to na przykład, no chyba jeżeli z tego zarabiasz, no to nie masz za bardzo innych obowiązków, tylko po prostu możesz sobie to robić, robić, robić i jeszcze raz robić, prawda? Nie zrobimy tego na odcinku, jest już 21 minuta odcinka, ja liczyłem, że to pole mi się uda zaorać. No ale to też jest lekki pokaz tego, jak to wygląda tak naprawdę na tych małych maszynach. Że jeżeli ktoś lubi bardzo grać farminga, to on będzie to pole orał i 2 godziny. Tylko że samo lubienie <laughs> grać, a mieć czas na to, to też są dwa troszeczkę odmienne światy, no nie?
Ja pierdzielę. Dobra, ostatni przejazd w tamtą stronę i będziemy kończyć. Bo i tak tego nie zrobimy, tak jak mówię. Dobra, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subskrypcję. I w sumie napiszcie w komentarzu, jaki ciągnik byście widzieli na tej serii, bo to jest dosyć też istotne, co wy byście chcieli, a nie tylko co ja chcę na tej serii. Kolejny ciągniczek, kolejny kombajn, jaki byście chcieli, też napiszcie komentarz taki. Ja wam przypnę serduszko też pod tymi komentarzami, najprawdopodobniej, jeżeli nie zapomnę. I widzimy się w kolejnych produkcjach i jest wtorek, także gdzieś tam koło 19, koło 19:30 będzie live'ik na kanale, także pamiętajcie, że live'y są praktycznie codziennie. Także ja się z wami żegnam i na razie.